Witam moi drodzy. Dzisiaj taki króciutki wypad. Już dawno znalazłem taką w lesie ścieżkę. Ja to nazywam autostradą zwierzyny. Jest masakra. Co tu się przyjdzie? To jest tak zbombardowany teren przejściem. Ścieżka niesamowita jest. Naprawdę to jest niezwykłe. I postanowiłem zainwestować w fotołapkę. Gdzieś ją tutaj muszę zainstalować. Zobaczyć, co tu tak intensywnie grasuje na tym terenie. To dzisiaj tak króciutko. Jestem ciekawy, co będzie nagrane. Spróbuję tutaj zostawić to na razie na 24 godziny, bo z tego co widzę, to jak śnieg spadł o 7 rano na przykład, to jak byłem o 16, to tutaj już było tak, jakby ludzie z autobusu wylecieli. Tyle śladów, tyle tropów. Zabieram się za instalowanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Taka fotopułapka. Troszkę się nią wieczorem pobawiłem. Mam nadzieję, że jak ją zamontuję, uda mi się coś nagrać. No bo jeszcze tego nie sprawdzałem. Muszę znaleźć jakieś miejsce do tej ścieżki tutaj, żeby zobaczyć, co tu tak przelatuje, bo to wygląda, jakby jakieś, no dużo tropów jeleni jest, więc jestem ciekawy bardzo, co tu chodzi. Fotopułapka zainstalowana. Włączyłem ją. Mam nadzieję, że się coś uda nagrać. Tak prosto ustawiona na tą ścieżkę. Jestem bardzo ciekawy, co tutaj chodzi, jakie tu sztuki grasują. No. Po 24 godzinach już spróbuję ją ściągnąć i zobaczyć. Mam nadzieję, że nikt jej nie buchnie, bo 500 w plecy, no trudno. Ryzyko zawodowe. Jeszcze raz rzut oka. Myślę, że będzie dobrze. Powinien być taki mniej więcej widok z tej łapki. Z fotołapki. No, jeżeli się coś będzie poruszało, to powinno się udać. No to jak się uda, to jutro będzie parę nagrań. Zobaczymy. Na razie, do zobaczenia, do usłyszenia.